Wojna, która ma dzisiaj miejsce na Ukrainie, na pewno wpływa negatywnie na nastroje inwestycyjne Polaków. No, dzieje się to tuż za naszą granicą, w związku z czym mamy pewne obawy co do tego, czy, czy nie jesteśmy w jakiś sposób zagrożeni, <clears throat> więc staramy się chronić nasze oszczędności. Jest to szczególnie utrudnione przez inflację, czyli musimy zwrócić uwagę na to, że według badania Assay Index no, poziom oszczędności wzrósł o dwadzieścia procent od poprzedniego badania, natomiast to jest dokładnie ten procent, który de facto, jako że mamy do czynienia z ponad rokiem, został skonsumowany przez no, dosyć już dzisiaj mogę powiedzieć galopującą jak na standardy europejskie inflację. Prawdopodobnie inflacja będzie wyhamowywać i to musimy przyznać w, w najbliższej przyszłości, natomiast najbliższą przyszłość ja rozumiem jako, jako perspektywę kilkuletnią, czy też będzie, będzie się zmniejszała. Natomiast oczywiście bardzo istotny jest długoterminowy wpływ na gospodarkę i na to musimy zwrócić uwagę, czyli jakie będą długoterminowe efekty tej inflacji i na co warwarto zwracać uwagę, lokując swoje środki w rozmaitych inwestycjach dzisiaj. Czyli jeżeli myślimy długoterminowo i korzystamy z instrumentów typu wieloletnie instrumenty, wieloletnie obligacje skarbowe, chociażby polskie, no, jesteśmy w stanie w jakiś sposób przed tą inflacją się ochronić. Jeżeli myślimy o inwestycjach krótkoterminowych, uważajmy na ryzyko, ponieważ dzisiaj mamy do czynienia z zjawiskiem, które polega na zmniejszeniu ilości przedsiębiorstw, które w Polsce skutecznie operują. No i pewnego rodzaju krótkoterminowe, wysoko oprocentowane inwestycje stają się jeszcze bardziej ryzykowne niż były dotychczas. Powinniśmy ogólnie rzecz ujmując inwestować aktywniej, ze względu na to, że no, ochrona przed taką inflacją w postaci trzymania środków gdzieś na rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowym, czy też trzymania ich w gotówce, no nie jest skutecznym sposobem ochrony, bo po prostu realnie tracimy, tak? Czyli jeżeli za nasze oszczędności mogliśmy kupić ileś kostek masła jeszcze rok temu, to dzisiaj możemy ich kupić kilkanaście przynajmniej procent mniej i na to warto zwracać uwagę, czyli rozumiemy i to też badanie Assay Index wykazuje pewnego rodzaju potrzebę poczucia bezpieczeństwa, czyli kontroli nad tymi środkami, co objawia się tym, że inwestujemy w dużej mierze w nieruchomości, w dzieła sztuki, w takie namacalne dobra, które skupione na tym, że mamy przynajmniej pozorną, własnoręczną kontrolę nad tym, kiedy je na przykład sprzedamy i możemy o tym decydować, a jesteśmy mniej chętni do powierzania środków niż na przykład nasze kraje porównawcze, czyli w tym przypadku Niemcy i Rumunia, na rzecz zarządzających takim kapitałem, czyli chociażby T F I czy, czy, czy fundusze inwestycyjne.